Jedyny powód, dla którego dalej nie wierzysz, że manifestacje działają, to to, że prawdopodobnie nie znasz nauki, która za tym stoi i przez to robisz to w nieprawidłowy sposób. I manifestacje nie polegają na tym, żeby sobie po prostu coś wyobrażać, słuchać afirmacji, czy nawet zapisywać w dzienniku. Prawdziwa manifestacja polega na tym, by wizualizować we właściwy sposób, który aktywuje wszystkie Twoje zmysły. I taka wizualizacja to potężne narzędzie, które jeśli użyjesz go właściwie, przeprogramowuje Twoją podświadomość i zmienia Twoją rzeczywistość. Tylko że taka wizualizacja działa dopiero wtedy, gdy Twój mózg wchodzi w stan falteta, czyli głęboki, spokojny stan, do którego wprowadza nas autohipnoza i w którym Twój mózg osiąga neuroplastyczność. Właśnie wtedy zaczyna się magia. Twój umysł traktuje wyobrażenie jak coś, co już się wydarzyło, czyli emocje, obrazy, dźwięki, wszystko to zapisuje się w Twojej podświadomości. Właściwie kilka dni temu dostałam wiadomość od jednej z moich klientek, która zaledwie po odsłuchaniu 4 moich autohipnoz pozbyła się, cytuję, połowy swojego brzucha. I dlaczego tak się dzieje? Bo kiedy zmieniasz obraz siebie, Twoje oczy zaczynają projektować to, w co wierzy mózg. Do tego zmienia się Twoje ciało, zmieniają się Twoje hormony, zmieniają się Twoje reakcje, to jak się poruszasz, jak oddychasz, co wybierasz do jedzenia, zmieniają się Twoje nawyki oraz to, jak na siebie patrzysz i jak postrzegasz swoją rzeczywistość i wszystko dookoła. I wszystko to dzieje się bez żadnej spiny albo presji, bez jakiegoś fizycznego wysiłku, bez jakiejś drastycznej diety. Bo prawdziwa zmiana nie przychodzi z kontroli, tylko z przeprogramowania Twojej tożsamości. I właśnie to robimy w autohipnozie, czy w regularnej hipnoterapii. Nie tylko wyobrażasz sobie efekt końcowy, ale stajesz się osobą, która już go doświadcza. I wtedy manifestacja przestaje być przypadkiem i zaczyna być tylko kwestią czasu. U niektórych ten proces zachodzi szybciej, u innych wolniej. To na pewno zależy od Twoich blokad. W świecie duchowym także mówimy, że od kontraktu duszy, ale jeżeli chcesz, bym wgłębiła się w ten temat, zostaw komentarz, a ja rozwinę to w kolejnych postach.